Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę pod filmem. A jeśli nie chcecie przegapić więcej tego typu materiałów, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału Must Blast. Zachęcam także do zobaczenia mojego profilu na TikToku Must Blast, gdzie link możecie znaleźć w opisie pod filmem.
Ale co to ma być?
Poczekaj! My tylko chcemy autograf! Berek, gonisz!
Ech, żałosne pluskwy!
Już prawie po nim! Berek, gonisz!
Co? Szkoda czasu na arktyczny osprzęt? No i kto miał rację, mamo?
A, dosyć!
To go przyhamuje. Oby. Naprawdę nie takie miałem plany na dziś.
Tak.
Idźcie precz! Ostrzegam!
Poczekaj! My tylko chcemy autograf!
Ha, ha, ha! Wolność czeka!
Potrzebujemy odpowiedzi. Musimy go dorwać.
Ale jest zimnica.
I tak to się robi.
Ach, no nie wierzę! Gdzie ten piekielny goblin? Czas wrócić do gniazda! Ha, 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 ha!
O, prawie wam wyszło. No, szacunek.
Poczekaj! My tylko chcemy autograf.
Poddaliście się już, nieznośne robale?
O rany, zaraz pryśnie. Nie tak prędko.
A, skąd ty masz tyle siły?
Po tym zostanie blizna. Ej! Weź ty z tym uważaj! Ach! Po tym zostanie blizna.
Lepiej trochę potrenuję.
Ej! Weź ty z tym uważaj!
Tak sobie myślałem o Kangu i w ogóle. Ja go chyba jednak nie.
Au! Niedobrze!
Ale jest zimnica. Wszystkie te niebezpieczeństwa.
Au! Niedobrze!
Szkoda kasy na arktyczny osprzęt?
Berek, gonisz!
Lepiej trochę. Tak sobie myślałem o Kangu i w ogóle. Ja go chyba jednak.
Po tym zostanie blizna. Au! Niedobrze! Ej! Weź ty z tym uważaj!
Nawiej.
Au! Niedobrze!
Tak sobie myślałem o Kangu i w ogóle. Ja go chyba jednak nie polubię.
Prowadź mnie, moja sieci!
Ale jest zimnica.
Lepiej jednak uważać.
Mokangu i w ogóle i...
Te to przegapiłam. A na to co powiesz? Ochyda. Goblin z przyszłości, rycerze z przyszłości? Co to ma być?
To ja lepiej wrócę. Wasp, odbierasz to?
Tak, chyba wychodzą z jakiegoś portalu. Jest też i drugi. Co Klaw robi na Manhattanie?
Reszta Avengers będzie musiała odkryć, po co Kang nas tu sprowadzi. Dobrze, że mamy pomoc.
Hej! Niezłe zbiorowisko.
Ta. Mogłem zabrać nową kasetę.
Porozmawiacie sobie później. Teraz mamy misję. Co wiesz o Kangu?
To, co trzeba. To naprawdę drań, jakich mało.
A jego wspólniczka?
Ravonna Renslayer. Kiedy Kang podbił jej królestwo, została jego żoną.
Doktorze Strange, czy Kang może atakować w wielu epokach naraz?
Możliwe. Należy to mocniej zgłębić.
Dwa zespoły. Jeden ruszy za tymi rycerzami. Drugi sprawdzi, gdzie podział się Klaw.
Dobra, chodźmy poskakać przez mistyczne portale.
Woohoo! Miejcie oczy i uszy otwarte. Nie wiemy, co może się czaić po drugiej stronie.
Jak urosnę, chcę być zupełnie jak ty. No co? Może jeszcze urosnę.
Dobra, z tarczą albo na tarczy.
Wolałabym z...
Jam jest Groot.
Hejże! Dzielni herosi! Możecie poratować w potrzebie?
Czy ta puszka mówi do nas?
Chyba ma kłopoty. Lepiej zobaczmy, o co chodzi.
Ten rzezimieszek uciekł z pantalonami babci Wierzchosławy.
Witajcie w Anglii, wędrowcy. Kłania się Sir Percy ze Skandii. Żałuję, że wasza wizyta nie przypada w zacniejszym momencie. Lecz jak widać, zaklinam, wesprzyjcie me starania i obalmy tego tyrana, abym odzyskał... Cudownie! Zamek jest w tę stronę. Za mną!
Co możesz nam powiedzieć o tym Kangu?
Kang to wojownik o najstraszniejszych talentach. Ja i moi rycerze nie mieliśmy szans z jego potęgą.
Cóż, oby nam poszło w takim razie lepiej.
Uwaga! To Kang nasłał te demony!
Jam jest Groot.
Ta, to było zbyt łatwe. Faktycznie masz rację. Pewnie ci naprawdę źli czekają na nas w zamku.
Ostrożnie, kamraci! Kolejne złe dusze! Przybyliśmy! Nasz wróg czyha wewnątrz, dlatego gotujcie się, proszę, i dajcie znak do rozpoczęcia szturmu.
A więc pojawił się w mieście nowy szalony superzbir, najwyraźniej gustujący w kozakach. Sam siebie nazywa Kang. Co to za klaun? Pierwsze słyszę. A ci nowo przybyli gwiezdni kowboje, strażnicy galaktyki? W każdym razie też guzik wiedzą. No ale jeden z nich to drzewo, więc co się dziwić. Szop za to mówił, że Kang ma nadzwyczaj mocno rozdęte ego i wielki statek w kształcie miecza. Kang twierdzi ponadto, że przeniósł Manhattan na prywatną arenę walk zwaną Chronopolis. Przeniósł Manhattan! Niby co, źle mu wcześniej było? Ale o czym to ja? A tak, to Chronopolis. To podobno zlepek najwspanialszych krain czasu i przestrzeni. Avengers badają tymczasem prawdziwość historyjek Kanga i możliwość opuszczenia Manhattanu.
Matula Anglia jakoś strasznie przycichła.
Coś tu nie gra. Enchantress.
Madame, powracam z sojusznikami. Jakież to wiedźmie zło teraz szykujesz?
Na przykład zagładę, zniszczenie i moc mroku.
Czas atakować!
Oto i rzeczony samozwaniec!
Nathan Garrett.
Black Knight!
Spotkałem kapitana Avalona po drodze. Potwierdził moje obawy.
Już wkrótce Kang ujrzy, żem godzien władać wraz z nim. Straże!
Klasyczna taktyka dywersyjna Kanga.
Enchantress, czyń powinność!
Trzeba go zatrzymać! Zwolnijże! Pośpiech złym doradcą!
To pułapka!
Trzeba wejść do środka.
Głupcy! Śmiecie się mierzyć z Enchantress? To żałosne.
Prędko! Musimy odnaleźć drogę do środka. Źle się może dziać waszemu kamratowi.
Woo! Oblężenie! I cóż, że koncypujesz, Lady Gamoro?
Dlaczego tak dziwnie mówisz?
No, bo presja otoczenia. No to co tym razem? Oto Star-Lord, legendarny War.
Nie zdołam tego użyć, lecz to żaden wstyd przyznać się do słabości.
Niech mi ktoś pomoże!
Groot będzie się musiał zająć mechanizmem bramy. Myślicie, że ta klatka jakoś pomoże?
Co się wznosi, kiedyś też opada. Jeśli przyspieszę klatce upływ czasu, powinna spaść. I już. Wiekowa, popsuta klatka.
Super! To co teraz?
Teraz po prostu cofnę upływ czasu.
A, po prostu, he?
Jam jest Groot?
Okej, bracie Grucie, czas na rock'n'rolla!
Jam jest Groot. Jam jest Groot! Jam jest Groot! Jam jest Groot!
To działa! Nie przerywaj, Groot!
O, jakże sprytnie. Aż prawie uniosłam brew. Zobaczymy więc, jak radzicie sobie z magią, zgoda?
O-o, co ona wyczynia?
Cokolwiek to jest, czarno to widzę.
Zawezwała nowych oponentów. Patrzcie, kamraci!
Pomocy!
Precz ode mnie! Głupcy! Zapominacie, z kim zadarliście?
Tak jak sądziłem. To iluzoryczna postać. Kang musiał obdarować ją mocą przysłaniania wzroku Agamotto.
Aga, co to?
Dalej! Musimy tam wejść i znaleźć kapitana!
Przydałby mi się teraz superbohater. Jakże ja ląduję w takich sytuacjach?
Hej, pomóż mi tu. Możesz?
Jam jest Groot! Jam jest Groot! Jam jest Groot!
O, tył zwrot! O, kto by się tego spodziewał, co?
Podejrzewam, że Enchantress. Droga do środka jest kompletnie zablokowana.
Tak, ale być może istnieje inna. Spójrzcie na obszar niżej. Tak, magia Enchantress najwyraźniej ominęła ten mały skrawek. Może zdołam stworzyć portal, żeby ją dosięgnąć. Odsuńcie się!
Jak miło, że się zjawiacie. Zaczynałam się czuć samotna.
Wyczuwam napływ potężnej mocy z tej komory nad drzwiami. Czy to...
Złote jabłko Idun? Owszem. Podziwiajcie pełnię chwały prawdziwego reliktu Asgardu. Źródła mocy tak potężnego, że żaden śmiertelnik nie mógł...
Dobrze, tak sądziłem. Dzięki za pomoc. A więc razem z jabłkiem pozbędziemy się jej mocy. Pomyślcie, jak się do niego dostać. Niestety przy takim jabłku z wieczora koniecznie trzeba doktora.
Ha! Kto by pomyślał, że...
Nie! Nie może być! Zapłacicie za to!
Idź przodem.
Jam jest Groot!
Hej, doktorze, nie sądzisz, że jest za cicho? Wiesz, zero pułapek.
Zero pułapek?
No takie miejsca się prosi o pułapki, nie? Wiesz, bo ten średniowieczny klimat i w ogóle.
Owszem, mospanie. Moje zamczysko opływa w pułapki.
<laughs> Witajcie, drodzy, w mym lochu Skuby!
Hej! A ja jakiś ratunek? Tylko ostrożnie tam w korytarzu.
No! I są pułapki!
Wow! Mogliby postawić jakiś znak ostrzegawczy.
Choć jestem bardzo ciekaw, jak ty chciałbyś przez to przejść. Proste zaklęcie ruchu rozwiąże problem.
Kolejni piekielnicy.
Cóż powinienem dziś wybrać? Miecz? Obuch?
Tyle czasu wam zeszło w sklepie z pamiątkami?
Ha! Ale numer! Jak to się w ogóle stało?
To długa, kompromitująca historia. Uwolnijcie mnie, proszę.
Odrobinę cierpliwości.
Już mi niedobrze!
Hej! Dobrze, że jesteś z powrotem.
O, dzięki wielkie.
Stąd nie dosięgniemy Black Knighta, ale twoja tarcza może pomóc.
Tak, jak pokój przestanie wirować. Wow.
O, widzę, że się wprosiliście. Jak miło, że dołączyliście do reszty. Wiedźma i drzewo nawet się opierali.
Hej, kogo nazywasz wiedźmą?
Jam jest Groot!
Teraz go mamy!
Nie umkniecie z mego lochu zguby.
Teraz go mamy!
To już koniec! Nie umkniecie z mego lochu zguby. To już koniec!
Załatwimy to po dobroci, czy może zrobić ci jesień średniowiecza?
Plany Kanga was przerastają. Nawet nie macie pojęcia.
Oświeć nas!
Ukłony i podziękowania, zacni wojacy. Jam jest jedyny prawdziwy Sir Percy.
Sława Sir Percy, bądź zdrów!
Co z Kangiem, panie?
Jego portale pozwoliły Garetowi przejąć mą twierdzę, a Enchantress zniewolić to królestwo.
Jednego portalu jeszcze nie odkryliście. Dokąd wiedzie? Nie wiem.
Bywaj, panie.
Czołem, zacni herosi! Życzę hełmów twardych, magii szczodrej i tarcz niezłomnych.
Chcesz powiedzieć, że mogłeś tak w każdym momencie?
Jam jest Groot.
Ha! Ci cali Avengers i ich strażniczy kompanii ledwie zaczynają dostrzegać całą pełnię mego geniuszu.
Nie da mu się zaprzeczyć, Kangu zdobywco. Może więc tym razem mógłbyś zaskoczyć ich litością.
Litością? Wyszukana sugestia, moja gwiazdko zaranna. Jakobym ja, Kang zdobywca, miał zostać Kangiem litościwym. <laughs> Umyjcie te okna. Zdobywca winien móc spoglądać na swoje zdobycze.
Tak jest, wasza Kangowa mość. Wezwę personel.
Myślicie, że ten Kang ostrzy sobie zęby i na to miejsce?
Jeśli dopadniemy Kloła, to może zachęcimy go do wyjaśnień.
Dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz chciałbym przypomnieć o zostawieniu łapki w górę, jak i zostawieniu subskrypcji na kanale oraz o zerknięcie na mój profil na TikToku MastBlast.